Feel the light.
Marka Jezus, odcinek 33. Bardzo się cieszę, że jesteście. Nadszedł czas, żeby podsumować trzeci rozdział Ewangelii Świętego Marka. Moi drodzy, tak, żeby sobie przypomnieć kontekst szerszy, w pierwszym rozdziale Jezus pojawił się, nazwijmy to, na arenie tych wydarzeń tam przy jeziorze. Głosi Ewangelię, powołuje uczniów, uzdrawia, uwalnia, tłumy za nim idą. W drugim rozdziale pojawiają się faryzeusze, uczeni w piśmie, pojawia się pewien opór na Jezusa. I trzeci rozdział to jest jakieś takie połączenie tych dwóch pierwszych, podsumowanie. Moi drodzy, tutaj w pierwszej perykopie tego trzeciego rozdziału Pan Jezus prowokuje uczonych w piśmie, uzdrawiając tego człowieka ze zdrętwiałą ręką. To tutaj zapada decyzja, że zabiją Jezusa. Ale chwilę później Jezus wychodzi nad jezioro, tak jakby nie jest przyjęty w synagodze, to wychodzi nad jezioro i nad jeziorem tłumy rzeczywiście ludzi do Niego się cisną. Pięknie to ewangelista opisuje, że się nawet rzucają na Jezusa, <laughs> żeby być uzdrowieni. Więc Jezus zaczyna być coraz bardziej popularny wśród ludu. Coraz więcej ludzi do Niego ciągnie z całej okolicy, z Judei, Jerozolimy, Idumei, z Zajordania, z Tyru, z Sydonu. Z wszystkich okolic ściągają tłumnie ludzie do Jezusa. Wtedy Jezus wychodzi z nad jeziora na górę i tam powołuje 12 uczniów swoich, 12 apostołów, tych, którzy będą z Nim, aby byli z Nim, aby mógł ich wysyłać, żeby głosili dobrą nowinę i po to, żeby wypędzali złe duchy. Czyli Jezus swojej władzy, tego, czym On dysponuje, On tego udziela tym uczniom, ale pierwsze, do czego ich powołuje, to żeby z Nim byli. I później jest ta scena, taka większa część, którą ja w naszych spotkaniach z Ewangelią Marka podzieliłem na dwie. To jest właśnie taka scena, kiedy Jezus przychodzi znowu w swoje okolice, do swojego domu. Jest tak zapracowany, że nawet razem z uczniami nie mają czasu, żeby coś zjeść. I wtedy jego bliscy dowiadują się tych różnych pogłosek, które krążą, i to jest takie myślenie, że Jezus odszedł od zmysłów. Później kończy się trzeci rozdział Ewangelii Marka tym, że matka Jezusa i jego bracia przyszli do Niego, żeby go zatrzymać, żeby z nim się rozmówić. I Jezus mówi wtedy właśnie, że tutaj są moi bracia, tutaj jest moja matka, ci, co spełniają wolę Ojca, będą mi bratem, siostrą, matką. Ale pomiędzy tymi dwoma fragmentami, że jego bliscy dowiedzieli się i poszli do Jezusa i tego, jak już przychodzą do Jezusa i z nim próbują rozmawiać, to pomiędzy jest jeszcze ten ważny moment, kiedy uczeni w piśmie oskarżają Jezusa, że mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy.
I to jest taka panorama tego trzeciego rozdziału. I zobaczmy, co tak naprawdę ewangelista Marek mówi nam przez to. Mówi tym, którzy przygotowują się do chrztu, bo pamiętamy, że Ewangelia Marka to była taka katecheza dla katechumenów, dla tych, którzy w pierwotnym kościele przygotowywali się do chrztu i oni właśnie przez Ewangelię Marka mieli być wprowadzeni w nową więź z Jezusem. Zatem ten trzeci rozdział Ewangelii Marka pokazuje nam coś takiego, że w Jezusie naraz zbiega się przyjęcie i odrzucenie. Że Jezus idąc dalej swoją drogą, wypełniając wolę Ojca, wsłuchując się w wolę Ojca, robiąc to wszystko, wypełniając to, kim On po prostu jest, będąc sobą w 100%, bo Jezus na żadne kompromisy nie idzie, że Jezus z jednej strony coraz większe, aż rzesze, aż tłumy ludzi Go przyjmują. Można powiedzieć, że właśnie rzucają się na Niego, złe duchy wychodzą w Jego obecności. Z drugiej strony ci, którzy powinni byli Go rozpoznać, uczeni w piśmie, nie rozpoznają. Więcej, decydują się, żeby Go zabić, oskarżają Go o to. To jest też ciekawe, że po tej decyzji, żeby Go zabić, zaczyna się jakby praca nad tym, żeby Jezusa oskarżyć, żeby Jezusa jakoś zdeprecjonować w oczach innych. Oskarżają Go, że mocą złego ducha wyrzuca. Jezus ma też takie doświadczenie niezrozumienia nawet wśród swoich bliskich. Tak, że krążą o nim te różne pogłoski i nawet wśród swoich bliskich dochodzi do tego, że wychodzą, jak mówi ewangelista Marek, żeby go zatrzymać. A z drugiej strony mamy tego Jezusa, który bierze swoich uczniów, aby byli z nim, aby ich wysyłał, aby wypędzali złe duchy. Z tłumami, które siedzą wokół niego, mówi: wy jesteście moją matką, moim bratem, moimi siostrami, wtedy, kiedy wypełniacie wolę Ojca. Więc dzieje się coś takiego, że tajemnica jakaś odrzucenia Jezusa z jednej strony i tajemnica coraz to nowych ludzi, którzy na różne sposoby wchodzą w więź z Jezusem, że albo są z Nim uzdrawiani, ale też niektórzy są wybrani do bycia z Nim bliżej. O niektórych, czy do innych Jezus mówi: wy jesteście moją matką i moimi braćmi. Więc ten trzeci rozdział jest takim rozdziałem pewnego jakiegoś zamieszania, jakiegoś kształtowania się tego, kim jest Jezus, ale też tego, kim są Jego uczniowie. Po co? Po co jest to powołanie do pójścia za Jezusem? Żeby z Nim być, żeby głosić, żeby uwalniać.
Jak to jest to bycie? Wypełnianie woli Ojca tak jak Jezus jest bycie jak Jego brat, Jego siostra, Jego matka. To jest ten trzeci rozdział. Jest takim czasem pewnej jakiegoś kształtowania, objawiania się tożsamości Jezusa. I to jest dane tym, którzy idą w kierunku poznania Jezusa, w kierunku chrztu, że po tym pierwszym entuzjazmie z pierwszego rozdziału, tym odrzuceniu z drugiego rozdziału i w nich może się rodzić zamieszanie. I oni są w tym momencie wezwani do tego, żeby zobaczyć, że to zamieszanie jest wpisane w ich proces wzrostu. Takie zamieszanie, takie dojrzewanie, wykuwanie się tożsamości jest wpisane w proces wzrostu chrześcijanina. I to nam daje ta Ewangelia. Chodźmy sobie z tym dzisiaj. O 21:00 zapraszam na Lectio Divina, czyli taki inny rodzaj medytacji z tym trzecim rozdziałem. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pamiętajcie też, żeby nasz kanał subskrybować, nacisnąć guzik, tę łapkę w górę, <laughs> dzwoneczek, dać jakiś komentarz czy udostępnić. Wszystkie te interakcje są dla nas bardzo pomocne. Dzięki, z Bogiem.
Light.